Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy gierkę Rajder. Tak. Okej, wczytuję już. A, reklama, jak zawsze. Czemu odcinek zawsze musi zacząć się od reklamy? No tego to nie wiem. Okej. Już trochę rzeczy otwierałem, parę skrzynek, kupiłem sobie dwa pojazdy. No i tak, dobra, zaczynamy. Parę poziomów też przeszłem i samouczek oczywiście też. Okej, wchodź do tyłu i do przodu. What the hell? O! No. Nagrywam, bo nie dało się jak wyjść na pole, więc musiałem siedzieć i kisić się w domu. To pomyślałem sobie, czemu by tu... Mógłbym nagrać odcinek. No i jestem. I nagrywam. Okej, dawać, jedź, dasz radę. Okej, dobra. Jedź F. Flips. Matko. Gierka fajna. Można by uznać, że było jakieś trzęsienie ziemi. W gierce może chodzić o to, że to jakiś, nie wiem, na przykład symulator jeżdżenia i było jakieś trzęsienie ziemi, no i nie wiem, coś wybuchło albo coś. Znaczy nie, że wybuchło, tylko że było jakieś trzęsienie ziemi. I teraz to jest taki jakby symulator ucieczki przed trzęsieniem ziemi albo coś takiego. No na pewno to nie jest coś takiego, bo pił by nie było. Mam F, jeszcze L, I, P i S. O, mamy L, mamy L, jeszcze I, P i S. Dobra, jedź, jedź, jedź. Zbieraj kasę, jedź, jedź, jedź. Zbieraj mamon, jedź, jedź, jedź. Zbieraj kasę, jedź, jedź, jedź. Nie daj się zabić. Łomatko. Łomatko. Jedź, jedź, nie daj. Oh my goodness. Jedź, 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 jedź. Jak zawsze muszę przegrać. Okej, ale... Czemu zawsze muszą być reklamy, no?
Okej, dobra. No, okej, dobra. Jedź. Pym, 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 pym. Jedź, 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 jedź. Uwaga. Nie. O, dobra. Jaki wóz? <laughs> Rzadki. Uuu, niezły. Ustawione? Ustawione. Okej. No. Po prostu. Dyn, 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 dyn. Dopiero dzisiaj pobrałem tę grę. Dawaj. Jup. Podwójne salto i mam E, mam I. PIS jeszcze, tylko PIS, dawaj. Podwójne, czemu zawsze tylko podwójne? I jedź. Tylko PIS, tylko PIS. O matko, co tu? Mogłem się tego spodziewać. Nie, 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 za darmo, czyli za reklamę, wiem. Nie pierwszy raz gram w taką grę. Do widzenia idziesz. Do widzenia też idziesz. Ta gra jest głupia. Każdy ma jakąś broń, tak? Wow. Po prostu mega fajna gra. Czyli nie mogą mieć pistoletu. <laughs> Tak, zrobiłem to specjalnie. Wchodzisz. A jej nie wpuszczę. <laughs> To jest takie złe.
No, burza za niedługo. Już jest praktycznie. O, weź, no i... Okej, jedź, leć. Nie wiem, co jeszcze możesz robić. Nie wiem, czy dobrze słychać. Nie wiem, czy dobrze mnie słychać, bo pada deszcz i może trochę mnie zagłusza. Ale powinno być dobrze. Mhm, dobra. O, nowy tryb. Dobra. Tak. I teraz jeszcze raz tu. Dobra, nie, to nie jest to. Mogę zrobić tak, żeby było tylko jeden rodzaj mapy, ale w sumie to zaraz. Tylko się dam zabić. Ludzie. Nie wnikam. Tak. Tutaj. Tutaj. Wyłączyć to. To wyłączamy. I tylko piąte. Ludzie, dałem tylko piąte. Jest piąte. Fajne, nie papier i o 3D, no. Po prostu bardzo fajne. Nie wiem, czy w ogóle da się przejść tę grę. Chyba zakolorowując cały teren, co jest praktycznie niemożliwe. No, tu się jakoś udaje. Bo to jest 3... Reklama 3D, a możesz grać nie w 3D. Okej, dobra. No, wiedziałem. Puścisz. Reklama. Tak. No, jest piąty. No, tylko S mi zostało, no. Gdzie ono jest? O, i ciekawe. O, jest! Mam S. I co teraz? Dostanę jakiegoś dodatkowego kasza czy coś? Jolo! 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 Wow, poczwórny. Słabo. Ale blisko było.
Zakłóca. Flips. Plus 200. Wiedziałem, że dodatkowy cash. Teraz dwa poziomy sobie przeszłem, bo były banalne. Trzeci też jest. Ale chciałem wam go pokazać. Nie. Słabo wystartowałem. No rzeczywiście, noob pro. Co to jest? Tu wiem, co to jest, ale tu? O, meduza. W tej grze nie da się być noobem, tylko że w reklamie musiało się być noobem, bo... I speed. No i teraz proszę. Proszę, jaki już jest speed, nie? To była reklama, nie gra. Dla tych, co oglądają tylko fragmenty. I zaczęli oglądać właśnie od tego. No nie! Jestem głupi. Trzeci poziom i nie mogę go przejść. No jak? To jest taki łatwe, a nie mogę tego przejść, no. Ludzie. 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 Tak blisko było. Tak blisko, ale przegrałem. Pff. Dawaj. Dawaj. Zawsze jak mam mocno, to nie daję rady. A zawsze jak mam słabo, to robię za mocno. No ludzie. No da. Dobrze, że nie robię z tego serii. Mhm. Mhm. No dawaj. W ogóle ta reklama jest głupia. Czemu ona nie okrążyła całego, jak przecież mogła? Bo tu już nikogo nie ma. Okej. Jadę cały czas prosto. Wiedziałem. Dobra, do widzenia. Poziom trzeci. Tym razem się... Już wiem, co robię źle. Dawaj, nazywać SCP. No. Czemu?
Jest, jest, jest. Jest, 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 jest. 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 No Jeszcze jedna porażka i nie wiem, co zrobię. Dawaj. Dawaj. Powoli, powoli, powoli. Okej, i do przodu. SCP. Czemu tu nie ma checkpointów? Powinny być. Okej, dobra, dawaj. Dawaj. Okej, pomijam ten poziom. Pomijam. Pomijam ten poziom i niech ta reklama się skończy, bo jest głupia. Bardzo, bardzo, bardzo głupia gra. Bardzo. Dobra. No i to na tyle w tym odcinku. Nara.